Czy starasz się zaimponować kobietom, ale w głębi duszy martwisz się, że znikasz w tle jak każdy inny facet? Prawda jest taka, że większość mężczyzn robi dokładnie to samo, a kobiety potrafią to wyczuć na kilometr. Ale jest pewien zwrot akcji. Istnieją rzadkie zachowania, rzeczy, które robi zaledwie około 2% mężczyzn i które natychmiast wyróżniają cię w jej umyśle. Kiedy je poznasz, przestanie widzieć w tobie kolejnego przeciętnego faceta, a zobaczy mężczyznę, o którym nie może przestać myśleć. Dziś w Męskim Kodzie ujawnię 14 potężnych rzeczy, które kobiety skrycie uwielbiają, a których większość mężczyzn nigdy nie robi. Jeśli zostaniesz do końca, nie tylko odkryjesz te ukryte klucze do atrakcyjności, ale także nauczysz się wyzwalać emocjonalną więź, która wydaje się niemal magiczna. Jesteś gotów, by wyjść z tłumu i wreszcie stać się niezapomnianym? W takim razie zanurzmy się. Pierwsze. Rezerwowanie stolika. Przejmij inicjatywę. Mówi się, że czyny mówią głośniej niż słowa i to prawda. Ale jeśli chodzi o przyciąganie, właściwe czyny połączone z właściwymi słowami tworzą mieszankę nie do pobicia. Kobiety głęboko podziwiają mężczyzn, którzy przejmują kontrolę nad sytuacją i pokazują, że im zależy poprzez inicjatywę. Dlaczego? Bo w większości przypadków to kobiety czują, że to na nich spoczywa wysiłek, planowanie randki, ustalanie szczegółów, noszenie tego mentalnego bagażu. Wyobraź sobie ulgę, jaką poczuje, gdy ty wkroczysz do akcji. Coś tak prostego jak już zarezerwowałem nam stolik w tej nowej knajpce, o której wspominałaś. Będziesz zachwycona. To zdanie pokazuje więcej niż tylko zainteresowanie. To dowód wysiłku, przywództwa i taktu. Tworzysz plan, który mówi: cenię twój czas, jestem pewny siebie i chcę stworzyć dla nas coś wyjątkowego. A to jest energia, która wywołuje uśmiech na jej twarzy. Drugie. Słyszę cię. Słuchanie jak te 2%. Porozmawiajmy o czymś tak prostym, a jednocześnie tak rzadkim, że natychmiast stawia cię w czołówce mężczyzn. Większość facetów nie słucha. Inni udają, że słuchają, planując w tym czasie swoją odpowiedź. A jeszcze inni całkowicie się wyłączają. Ale oto sekret. Kobiety pragną być słyszane i rozumiane. Jeśli staniesz się tym rzadkim mężczyzną, który słucha z prawdziwym zainteresowaniem i bez oceniania, właśnie oddzieliłeś się od 98% konkurencji. Zamiast tylko kiwać głową, powtórz to, co powiedziała własnymi słowami albo delikatnie potwierdź jej uczucia. Na przykład, czyli chcesz powiedzieć, że naprawdę cię to sfrustrowało, kiedy to się stało, prawda? Rozumiem. W momencie, gdy zda sobie sprawę, że naprawdę poświęcasz jej uwagę, dzieje się coś potężnego. Rozluźnia się, otwiera i zaczyna czuć się przy tobie bezpiecznie. A kiedy kobieta czuje się bezpiecznie, atrakcyjność rośnie. Trzecie. Co myślisz? Docenianie jej opinii. Jedna z najgłębszych potrzeb kobiet w relacji to poczucie bycia docenianą i szanowaną za swoje myśli i opinie, a nie tylko za wygląd. Kiedy pytasz ją o coś prostego jak hej, którą koszulę mam założyć, niebieską czy czarną?
Może myślisz, że to nic, ale dla niej to wszystko. To subtelny komunikat. Ufam twojej ocenie. Twoja opinia ma dla mnie znaczenie. To nie oznaka słabości, to siła. Silny mężczyzna potrafi zaprosić ją do rozmowy i jednocześnie pozostać liderem. Ta równowaga pewności siebie i szacunku tworzy potężną więź emocjonalną. Kiedy widzi, że faktycznie bierzesz jej perspektywę pod uwagę, czuje się doceniona. A kiedy kobieta czuje się doceniona, jej atrakcyjność do ciebie wzrasta dziesięciokrotnie. Czwarte. Aniołku. Sekret czułych przezwisk. Jednym z najbardziej niedocenianych sekretów psychologii człowieka są czułe określenia. Kiedy zwracasz się do niej wyjątkowym przezwiskiem, które istnieje tylko między wami, tworzysz prywatny świat. Jej mózg zaczyna kojarzyć to słowo z komfortem, uczuciem i tobą. To jak zakodowanie pozytywnej emocji w jednym słowie. Nauka to potwierdza, unikalne określenia wywołują falę pozytywnych emocji. I nagle jesteś kimś wyjątkowym, odróżniającym się od reszty. Piąte. Jesteś zabawna. Uwalnianie chemii śmiechu. Śmiech jest nieodparty. To wbudowane w psychologię atrakcyjności. Większość mężczyzn próbuje rozśmieszyć kobietę, ale zapomina o czymś potężnym. Powiedzeniu jej, że ona jest zabawna. Jej samoocena szybuje wtedy w górę. Czuje się doceniona i zaczyna kojarzyć te dobre emocje z tobą. Śmiech uwalnia dopaminę, hormon dobrego samopoczucia, u was obojga. I nagle nie tylko czuje się przy tobie szczęśliwsza, ty stajesz się uzależniający. Szóste. Idź do fryzjera. Zastrzyk świeżej pewności siebie. Twoja fryzura mówi o tobie więcej niż myślisz. Kobiety natychmiast to zauważają. Świeże strzyżenie co 3 do 4 tygodni nie tylko sprawia, że wyglądasz schludnie, zmienia sposób, w jaki się nosisz. Ta energia emanuje. Psychologowie nazywają to efektem aureoli. Schludny wygląd sprawia, że ludzie zakładają, że masz też inne atrakcyjne cechy, takie jak sukces, charyzma i samodyscyplina. Nie lekceważ fryzury. To jeden z najprostszych trików na atrakcyjność. Siódmy. Kup dopasowane ubrania. Ubrania, które mówią o pewności. Kobiety nie zakochują się w ubraniach, zakochują się w tym, jak te ubrania sprawiają, że się zachowujesz. Kiedy nosisz dopasowane dżinsy, które pasują do twojej sylwetki, a dopasowane nie znaczy obcisłe, tylko skrojone dla ciebie, przestajesz się poprawiać i zaczynasz chodzić z niewymuszoną pewnością siebie. To wysyła podświadomy sygnał szacunku do samego siebie, a szacunek do siebie to jedna z najbardziej atrakcyjnych cech, jaką mężczyzna może prezentować. Ósme.
Użyj perfum. Niewidzialny magnes atrakcyjności. To czysta psychologia. Twój zmysł węchu jest bezpośrednio powiązany z pamięcią i emocjami w mózgu. Oznacza to, że pojedynczy powiew twoich perfum może zakotwiczyć cię w jej pamięci na dni, tygodnie, a nawet lata. Ważne jest, aby zapach był spójny i unikalny dla ciebie, coś ciepłego, męskiego i zachęcającego, jak drzewo sandałowe, piżmo lub cedr. Kiedy skojarzy ten zapach z tobą, za każdym razem, gdy go poczuje, nawet u kogoś innego, wywoła to myśli o tobie. To jak pozostawienie cichego odcisku palca w jej umyśle. Dziewiąte. Dbaj o siebie. Zdrowie jest magnetyczne. Nie musisz mieć sześciopaka, aby być atrakcyjnym. To, co kobiety naprawdę zauważają, to wysiłek włożony w dbanie o siebie. Zdrowe odżywianie, aktywność, priorytetowe traktowanie zdrowia. Mężczyzna, który o siebie dba, emanuje witalnością, dyscypliną i szacunkiem. Kiedy traktujesz siebie z szacunkiem, kobiety podświadomie wierzą, że będą traktowane z szacunkiem przez ciebie również. Myśl o dbaniu o siebie jako o najjaśniejszym sygnale dojrzałości i długoterminowej wartości. Dziesiąte. Uśmiechaj się częściej. Najbardziej pomijany hak na atrakcyjność. Prawdziwy uśmiech może natychmiast zmienić sposób, w jaki widzą cię kobiety. Twoja postawa zmienia się z onieśmielającego nieznajomego na przystępnego, pewnego siebie mężczyznę. Uśmiech jest zaraźliwy. Kiedy się uśmiechasz, dosłownie kontrolujesz energię w pomieszczeniu. Mężczyzna, który często się uśmiecha, jest postrzegany jako szczęśliwszy, zdrowszy i bardziej charyzmatyczny. Kobiety natychmiast lgną do twojej najlepszej wersji. 11. Bądź pewny siebie. Energia, którą natychmiast czuję. Prawdziwa pewność siebie jest cichsza. To sposób, w jaki chodzisz, w jaki mówisz, w jaki się niesiesz bez potrzeby czyjejkolwiek aprobaty. Kobiety wyczuwają pewność siebie natychmiast w twojej mowie ciała i kontakcie wzrokowym. Jest magnetyczna, ponieważ kiedy mężczyzna jest pewny siebie, pozwala jej się zrelaksować, zaufać i opuścić gardę. Nie musisz się z nią urodzić. Psychologowie nazywają to poznaniem ucieleśnionym. Możesz działać pewnie, aż to stanie się rzeczywiste. Stój prosto, utrzymuj kontakt wzrokowy i mów ze spokojną pewnością. Pewność to nie arogancja, to poczucie komfortu we własnej skórze. 12. Bądź tajemniczy. Utrzymaj jej ciekawość. Oto błąd, który popełnia 98% mężczyzn. Zbyt szybko się otwierają i wykładają wszystkie karty na stół. I w ten sposób tajemnica znika. Atrakcyjność kwitnie na ciekawości. Kiedy zostawiasz małe luki i nie ujawniasz wszystkiego od razu, dajesz jej coś, nad czym może się zastanawiać. Tajemniczość nie oznacza bycia podejrzanym, oznacza dawkowanie informacji. Mózg ludzki pragnie ukończenia, completion.
Kiedy zostawiasz kilka pustych miejsc, ona naturalnie będzie chciała je wypełnić, a zrobi to myśląc o tobie coraz więcej. 13. Bądź szczery. Najrzadsza ze wszystkich cech, to jest rewolucyjne. Bądź szczery. Większość mężczyzn gra w gry, mówiąc to, co myślą, że ona chce usłyszeć. Kobiety cenią uczciwość bardziej niż urok. Nawet jeśli twoja prawda nie jest tym, na co miała nadzieję, uszanuje cię za bezpośredniość. Dlaczego? Bo uczciwość oszczędza jej czas, energię i ból serca. Niezależnie od tego, co chcesz, czy to coś niezobowiązującego, czy coś poważnego, bądź klarowny. Uczciwość to jedyna polityka, jeśli pragniesz prawdziwej, trwałej atrakcyjności. 14. Nie graj w gry. Atrakcyjność bez manipulacji. Powiem wprost. Jeśli ignorujesz jej wiadomości, żeby wydawać się fajny, albo wspominasz o innych kobietach, żeby wzbudzić zazdrość, nie tworzysz atrakcyjności, tworzysz nieufność. Kobiety przejrzą te gry szybciej niż myślisz. To, co działa, to jasna, bezpośrednia komunikacja. Jeśli dobrze się bawiłeś, powiedz jej o tym. Jeśli chcesz ją znowu zobaczyć, powiedz to. Granie w gry może zapewnić krótkoterminową uwagę, ale bycie autentycznym zapewnia długoterminową więź. W świecie pełnym graczy mężczyzna, który nie gra w gry, jest niezapomniany. Podsumowując, oto 14 rzeczy, które kobiety absolutnie uwielbiają, ale które robi zaledwie 2% mężczyzn. To nie są sztuczki. To psychologiczne wyzwalacze, które zmieniają cię z kolejnego faceta w tego, o którym nie mogą przestać myśleć. Pytanie brzmi, czy pozostaniesz w tych 98%, którzy nigdy się nie wyróżniają, czy wejdziesz do elitarnej garstki mężczyzn, którzy rozumieją, jak naprawdę działa kobieca psychologia? Jeśli chcesz poznać kolejne ukryte kody atrakcyjności i zbudować przewagę, której inni faceci nigdy nie odkryją, zasubskrybuj Męski Kod już teraz. Bo następny odcinek odsłoni sekrety, które mogą stać się twoją największą przewagą w świecie randek i związków. Kliknij subskrybuj, zostań z nami i zacznij być na poziomie, o którym inni mężczyźni nawet nie mają pojęcia.